W Kościele rzymskokatolickim Maria, matka Pana Jezusa Chrystusa, jest nie tylko błędnie nazywana Maryją, ale Kościół rzymskokatolicki i jego wierni używają błędne i zwodnicze twierdzenia dotyczące Marii. Posługując się formułką Najświętsza Maryja Panna zawsze dziewica, można zauważyć, jak błędne i zwodnicze są to twierdzenia głoszone przez rzymski katolicyzm. Jakie jest imię Matki Pana Jezusa Chrystusa? W Biblii Tysiąclecia Kościół rzymskokatolicki posługuje się w niektórych fragmentach imieniem Maryja, natomiast w innych fragmentach używa imienia Mariam albo Maria. Oczywiście z imieniem Maryja jest to manipulacja Kościoła rzymskokatolickiego, ponieważ w oryginale występuje imię Mariam, Maria lub Marian. Przyjrzyjmy się tym manipulacjom rzymskiego Kościoła katolickiego. W podanych fragmentach z Biblii Tysiąclecia zauważamy używanie imienia Maryja oraz jak wygląda to imię w oryginale w wydaniu Nestle Aland, na którym opiera się przekład Biblii Tysiąclecia. W oryginale wszędzie występuje imię Mariam, a w wersecie czterdziestym pierwszym imię Maria. I dalej tłumaczenie Maryja zamiast Mariam. Tutaj również rzymski Kościół katolicki tłumaczy imię jako Maryja, mimo iż oryginał mówi o Marii, a werset dwudziesty o Marian. Natomiast rzymski Kościół katolicki w innych fragmentach, gdzie również występuje w oryginale Mariam, jak w Ewangelii Łukasza trzynaście pięćdziesiąt pięć, tłumaczy Mariam na Mariam, a już nie na Maryja. W dalszych fragmentach, gdzie chodzi o Marię Magdalenę, tłumaczy Mariam na Maria. A w pozostałych fragmentach, gdzie chodzi o Matkę Pana Jezusa Chrystusa i Marię Magdalenę, tłumaczy według oryginału, czyli Maria na Maria. Dlaczego więc Kościół rzymskokatolicki dopuścił się takiej manipulacji? Moim zdaniem dlatego, ponieważ w tradycji polskiej imię Maryja jest tak zakorzenione, że jakakolwiek zmiana tego imienia byłaby przez czcicieli fałszywej Maryi wielkim oburzeniem. I nie tylko w kręgach wiernych, ale i kościelnych. Więc po co coś zmieniać i robić sobie kłopot, jeśli przez tyle wieków okłamywało się ludzi co do imienia Marii? To nie ma sensu tego teraz poprawiać, bo wyrządzi to więcej szkody dla rzymskiego kościoła katolickiego niż pożytku. Tak więc Kościół rzymskokatolicki musi trwać w tym kłamstwie, którego sam dokonał. Bazując więc na oryginale, imię Matki Pana Jezusa Chrystusa powinno brzmieć Mariam, Maria lub Marian.
Najświętsza? Można by zapytać, co kryje się pod tym określeniem, że zwodnicza Maryja jest najświętsza. Czyż nie ma to na celu ukazanie, że tak zwana Maryja jest świętsza nawet od Pana Boga? Oczywiście niektórzy tłumaczą, że chodzi o to, iż Maryja jest najświętsza pośród ludzi, ale nie ma to potwierdzenia w Słowie Bożym. O rzeczach najświętszych jest mowa w Starym Testamencie, natomiast w Nowym Testamencie jest tylko jeden fragment w przekładzie Biblii Tysiąclecia mówiący, że najświętsza jest wiara, w liście do Judy. Oni to powodują podziały, a sami są cieleśni i ducha nie mają. Wy zaś umiłowani, budując samych siebie na fundamencie waszej najświętszej wiary, w Duchu Świętym się módlcie i w miłości Bożej strzeżcie samych siebie, oczekując miłosierdzia Pana naszego Jezusa Chrystusa, który wiedzie ku życiu wiecznemu. W Biblii Tysiąclecia w Psalmie dziewięćdziesiątym dziewiątym jest informacja: chwalcie Najświętszego Boga. Czy zatem określanie fałszywej Maryi czy prawdziwej Matki Pana Jezusa Chrystusa mianem Najświętszej jest stosowne? Moim zdaniem nie i jest to bałwochwalstwo i bluźnierstwo. Kościół rzymskokatolicki ma bardzo wypaczone podejście do Marii, Matki Pana Jezusa Chrystusa. Nazywa Marię Panną, chociaż była mężatką, na co wskazują fragmenty z Ewangelii Mateusza. Można powiedzieć, że Kościół rzymskokatolicki zatrzymał się na pewnym etapie Słowa Bożego i tkwi w nim nadal. Maria nadal jest Panną, a Pan Jezus Chrystus jest nadal nieporadnym dzieciąteczkiem, które nic bez swojej matki zrobić nie może. Oczywiście Kościół rzymskokatolicki nadal twierdzi, że Maria jest dziewicą i nie miała innych dzieci, co również jest zwodniczym głoszeniem. Co do dziewictwa Marii był już o tym film, ale przypomnę jeszcze raz. Maria była tylko dziewicą przed narodzinami Pana Jezusa Chrystusa. Później, jak wskazuje Ewangelia Mateusza, Józef nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Józef zbliżał się do Marii i mieli inne dzieci, braci i siostry Pana Jezusa Chrystusa, o czym mowa w pozostałych Ewangeliach. Oczywiście rzymscy katolicy nie przyjmują Słowa Bożego i na wszystko mają wytłumaczenie, na przykład nazywając rodzonych braci Pana Jezusa Chrystusa kuzynami lub tłumaczą, że chodzi o braci w wierze, apostołów, uczniów. Oczywiście jest to znowu zwodnicze głoszenie, ponieważ fragment z Ewangelii Jana wskazuje, że w Kafarnaum byli jego bracia i uczniowie, więc jest to rozdział między braćmi a uczniami.
Natomiast w Ewangelii Łukasza jest rozdział między braćmi a krewnymi. Moim zdaniem powoływanie się na tłumaczenie, że jeśli mowa o braciach, to chodzi o braci w wierze, apostołów, uczniów, a nie o rodzonych braci Pana Jezusa Chrystusa, jest błędne. Nawet jeśli ktoś chciałby to zinterpretować, że to mowa o tej samej grupie ludzi, nie ma to uzasadnienia w oryginale Słowa Bożego w wydaniu Nestle Aland, które wskazuje, że jest to osobna grupa ludzi. I matka Jego, i bracia Jego, i uczniowie Jego. Również błędnym tłumaczeniem jest to, że jeśli chodzi o braci, to mowa o kuzynach, skoro jest mowa o krewnych, więc jest to rozdział między braćmi a krewnymi. Także w pozostałych fragmentach jest mowa o braciach, a nawet i siostrach Pana Jezusa Chrystusa. Podsumowując, cały rzymskokatolicki kult maryjny jest bałwochwalstwem, jest również zwiedzeniem, żeby odciągnąć ludzi od zbawienia, które jest w naszym Panu i Wybawicielu Jezusie Chrystusie, dzięki łasce Boga Ojca. Dziękuję za uwagę.